Dzień dobry w ten kolejny piękny, tropikalny poranek. No tak, dzisiaj rano przyszła dostawa, ale do resortu. Dwa okna, które postanowiłem zrobić więcej. <laughs> Ja teraz muszę to sobie wziąć i sobie to zawieźć. A ponieważ generalnie to drewno jest dużo mocniejsze, gęstsze od chociażby dębu, to naprawdę te ramy swoje ważą. Będę musiał jechać pojedynczo niestety. No. Wziąłem też z sobą taką farbę do spawów i rozpuszczalnik. Kupiłem jeszcze w mieście o poranku. Z tego względu, że będę poprawiał malowania po chłopakach, bo po prostu muszę zrobić to pod siebie, żeby było dobrze. A tą swoją dostawę zrobię oczywiście po khmersku, czyli siadam na oknie i lecę do siebie na działkę. Tak w ogóle to się okazało, że chłopaki już mi zrobili ramki betonowe w oknach na górze. Ja mówię, to chyba was popierdoliło. Mają być normalne, piękne, europejskie okna, zajebistej jakości, a nie jakieś khmerskie dziadostwo, że mi tam wstawicie byle okno z profili metalowych, które będą miały, nie wiem, 2 mm grubości. Nie ma takiej opcji. No, także chłopaki mają dodatkową robotę, sami sobie ją zrobili. Przecież było powiedziane, że mają być normalne okna. Chcieli być kurwa sprytniejsi. No i teraz muszą robić drugi raz. Chłopaki mieli zrobić otwory na okna, żeby tu włożyć okna 60 na 80 i zrobili, a potem zamurowali je cementem. A ja mówię nie, to mają być drewniane, zamawiałem drewniane, mają być drewniane. No i taka kurwa głupia khmerska robota. Godzina później po obiedzie, choć wcale mi się tam jechać nie chce, bo trochę mnie zirytowali ci moi pracownicy, to sobie przypomniałem, że ja przecież muszę pojechać, zobaczyć, czy te okna wstawiają i co najważniejsze, czy je wstawiają właściwie, czyli czy nie wstawiają je tak, żeby się otwierały na zewnątrz, bo to jest nagminne, a okna mają się otwierać do środka, no bo skoro mamy je zostawić na przykład uchylone na jakiś dłuższy wyjazd, no to jak będą uchylone na zewnątrz, to będą mi zbierały wodę, prawda? Chłopaki nie zdążyli niczego zrobić, już im powiedziałem, że okna mają być do środka otwierane, ogarnęli. No, tu mamy próbkę farby. Taka będzie żółta, jasna. Podobnie jak budynek partii. Pewnie też położą dwie warstwy. A widzę, że <laughs> malują też elementy konstrukcji. No nic no, Kambodża, Khmerzy. Tego nie zmienimy akurat. No, kupiłem też farbę taką na spawy, żeby popoprawiać po nich. Czyli żeby te miejsca spawane lepiej pomalować sobie potem. Także na spokojnie, na spokojnie wezmę i to ogarnę.
2 godziny później, dzień dobry, na dachu. To co? Wychodzi na to, że ten dach tutaj niższy, skrajny jest już kładziony. Spoko. To jest główny dach, to co tutaj widać. Wiadomo, trochę taki upieprzony od tych różnych tam farb i tym podobnych rzeczy, ale to się wszystko przecież zmyje. To nie jest żaden problem. Konstrukcja jest, no jak widać, już całkiem solidna, bo chłopaki wspawali dwa dodatkowe słupy. W sumie to cztery. Jeden tutaj, drugi tu, jest jeszcze trzeci i czwarty. No i wygląda to całkiem, całkiem solidnie. Mamy fajną kratownicę na dole, która to wszystko trzyma. Mądrze to montują, że jest jeszcze taka platforma do przemieszczania się tutaj. Muszę to też wyczyścić, żeby to było fajnie wypłytkowane. No chyba to będzie wypłytkowane, tak będzie najlepiej. Cała góra, tak samo jak dół. I generalnie przedni taras i tylny też będą wypłytkowane, tak samo jak wnętrze chaty. A to jest o tyle ważne, że to wizualnie przedłuża rozmiar chaty, kiedy jest taka sama płytka i w salonie, i na tarasie. A tu chłopaki dopiero pracują jeszcze nad tym, żeby kłaść. Wziąłem sobie farbę na poprawki, tą taką właśnie stalową, do konserwacji spawów, ale widzę, że trochę mi to zajmie roboty z tym wszystkim. Aha, no i oczywiście zapomniałem pędzla, więc albo to wrócę później, albo wrócę jutro i po prostu będę po nich poprawiał, no i tyle, no bo ja tak tego nie zostawię, co tu dużo mówić, no. Trzeba będzie to przeczyścić, zobaczyć, co jest rdzą, a co jest brudem. I to, co jest rdzą, przemalować, to, co jest brudem, przeczyścić. I tyle. Także mam robotę na jutro. Te druty też takie trochę z dupy są. Też by je warto było zabezpieczyć. Farba trochę pomoże na pewno. Bo to też będzie rdzewiało, nie? Przecież jest wilgoć, jesteśmy w tropikach. Kompresor 118 dolarów, farma tam kilka dolarów. To kosztuje 12 dolarów, to tam jakieś grosze kosztuje. A, taśma do malowania. Oni tej technologii nie znają, Khmerzy, nie? Także będzie beka. To jest technologia, której oni nie znają. Znaczy, okej, może znają, ale nie używają. Zirytowały mnie te moje patałaszki. 152 dolary i sam sobie wszystko pomaluję i tyle. No, także do dzieła. A jak to wygląda, kiedy barank jeździ załadowany pod korek niczym Khmer? Śmiesznie. Ale ja w sumie jestem tu już trochę tutejszy. Kończymy ten dzień dzisiaj z pracownikami. Klasa robotnicza daje radę.
ដាក់ទេ ដកយើងធ្វើនេះមើល
Także ciul moj, jak to mawiają w Kambodży. Hop.
Jeszcze mi dolał. O skubanie. Dzień dobry. Jak widać, okna są już wstawione. Dosłownie godzinę temu było to robione. Ja natomiast trochę się na nich wkurzyłem, bo generalnie te profile ocynkowane zaczęły rdzewieć, no co tu dużo mówić, no bo te baranie łby, oni na tych profilach spali. Położyli sobie na tym te wszystkie swoje plandeki drewniane i sobie na tym spali na ziemi przez kilka tygodni. Więc ocynk zaczął po prostu puszczać, nie? A to, że tutaj coś pomalowali, byle jak, tu pomalowali, byle jak. Ja to wszystko teraz muszę poprawiać, bo oni tego nie rozumieją. Wczoraj gadaliśmy, to im tłumaczyłem, że oni są jak Ruscy, że budują na jeden projekt, na jedno pokolenie, nie więcej, wystarczy, koniec. A my budujemy na lata, naprawdę na lata. I to jest ta podstawowa różnica cywilizacyjna, która powoduje, że się nie dogadujemy. A skoro się nie dogadujemy, to po prostu pewne rzeczy muszę sam robić ręcznie. I to jest tyle, no. Wykończeniówka to będzie katorga z tymi moimi kmerami cholernymi, no.
Pół godziny później w sklepie budowlanym okazało się, jak już mówiłem, że nie pasuje pistolet do przewodu i do kompresora. Pół godziny szukania części, mamy już połączenie przewodu z kompresorem, teraz z tym pistoletem, teraz szukamy połączenia przewodu z kompresorem. Pewnie zajmie mi to kolejne pół godziny. No spoko, mamy czas.
Znalazło się rozwiązanie iście khmerskie. Okazuje się, że końcówki tego węża do siebie pasują, więc jedna z tych końcówek będzie w pistolecie, tu będzie druga. Tu obciąłem i jeszcze założyłem sobie na to obejmę. Musiałem ja obciąć, bo się khmerzy bali obciąć, bo wtedy zniszczą ten sprzęt przyniesiony przeze mnie. No to obciąłem. I jeszcze potrzebujemy obejmy na to. Albo trytkę chociaż. Udało się ogarnąć już to wszystko. Jestem po testach. Bardzo ładnie się maluje tutaj na szaro. Tą farbą zabezpieczającą. Finalnie chcę położyć dwie warstwy. Chcę położyć szarą, potem białą. Tym bardziej, że biały ma wysokie albedo, więc nie będą się tak nagrzewały te kolumny. Teraz jestem na etapie przemywania tych kolumn i tej całej konstrukcji, bo jeszcze momentami jest ujebana ziemią, a momentami jest przerdzewiała, nie? Także też nie wesoło. Ale już tej rdzy nie będę szlifował, tylko po prostu ją pokryję farbą, no. To i tak jest pod tym, pod dachówkami, no ale właśnie widać to partactwo khmerskie, nie? Wychodzi. Jeszcze pamiętam, czy o tym mówiłem, ale wziąłem taśmę malarską, którą miałem na górze. Rzuciłem chłopakom, ci zaczęli śmiać, nie?
A technologia, której może nie tyle nie znają, co nie stosują. Pojechałem po więcej technologii oraz, uwaga, po kolejną nową technologię, czyli po, kurwa, taśmę, folię malarską. No, także wow! Misza wprowadza innowacje do khmerskiej budowlanki. Widzę, że się chłopaki opierdalają, bo wróciłem na pole. Nic nie robią. Ja im pokażę, co trzeba robić. Nie ma najmniejszego problemu. Ja im wszystko bardzo ładnie pokażę. Co? Po kolei, pojedynczo raz. Systematycznie. No to co? To wracamy do bazy. Obiecałem im, że dzisiaj im kupię sraso, że się trochę napijemy. Niech będzie. Bo to jest metoda na dobrego i złego glinę. Tylko że ja niestety muszę być jednocześnie i złym gliną, i dobrym gliną, więc no, swoje pokazałem, ale na końcu kończymy bardzo przyjacielsko. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że jutro jeden z naszych gości hotelowych, stary budowlaniec z doświadczeniem, który jest widzem kanału i mnie po prostu lubi, pomoże mi w malowaniu konstrukcji stalowej. Noż kurwa jego mać, Misza dziecko szczęścia. Nawet w takich sytuacjach podbramkowych zawsze anioł stróż dopilnuje, żeby coś się pozytywnego wydarzyło. Także jutro będziemy sobie powolutku działali we dwóch i pokażemy Khmerom jakość. Chociaż w sumie oni i tak tej jakości nigdzie potem nie zastosują, ponieważ dla nich to jest po prostu zbędna robota. Oni tego nie rozumieją. Przyszli dzisiaj do resortu Khmerzy, żeby tam negocjować jeszcze jakąś pracę dla resortu, bo tam będą coś budowali, czy remontowali bardziej. No i przy okazji do mnie się ten, że a, bo tu muszą znowu dach ściągać i że to kosztuje, on musi zapłacić pracownikom za robociznę. Ja mówię, no słuchaj, no najpierw ściągałeś dach, bo żeś źle skalkulował obciążenia dachówki. Musiałeś po prostu poprawić konstrukcję, to znaczy ja mam za twoje błędy płacić, a teraz ściągasz dach, bo twoi pracownicy nie szanują materiału. A jak nie szanują materiału, to ja nie szanuję ich pracy, no i jest tyle. Jeszcze potem oczywiście tam dojechałem, mówię mu, słuchaj, a powiedz mi, zobacz oryginalny projekt i zobacz projekt, który budujemy. Mówię, ile zaoszczędziłeś tysięcy dolarów, ile procent ci to taniej wyniosło? A narzędzia? Wysłałeś ludzi bez narzędzi, wszystkie narzędzia kupiłem ja. Zaoszczędziłeś na koparce 500 dolarów. Zaczęli nosić to dwoma koszami plastikowymi. Kupiłem im taczki, kupiłem im drabiny, kupiłem im masę innych rzeczy, a ty gdzieś tam pracowałeś na południu i ciebie tutaj nie było, stary, no i co? I co teraz? No i grzecznie poszli na pole i zdejmują teraz dachówki, no.
A my sobie we dwóch pracujemy. Jeszcze mi zaproponowali, że mogą mi pomalować. Ja mówię, nie, nie ma opcji. Nie ma gwarancji jakości wykonania takiej roboty przez Khmera. Nie ma opcji. Malujemy my. No to jest to, co mówiłem, nie? Że to nie jest dobrze zrobione, że tak to wygląda i to trzeba po prostu pomalować i zakonserwować. Tu już mamy pomalowaną pierwszą warstwę i koncepcja jest taka, żeby pomalować to wszystko na razie na srebrno, a potem sobie walniemy wszystko na biało, żeby więcej światła się w środku odbijało i też będzie ładnie. No i taka to właśnie głupiego Khmera robota, no. No nic no, postawiłem na swoim, no i tyle. Przecież jeżeli ja po tej konstrukcji chodziłem i było słońce przez tydzień, nie padało, było spoko. A potem nagle spadł deszczyk i zaczęło to rdzewieć. Mówię, aha, no to widzę, że ten ocynk to bardzo ładnie szanowali chłopaki. Więc robią jeszcze raz. I tyle. Dla nich to jest trochę bez sensu. No ale to jak mówię, Khmerzy jak Rosjanie, żyją na jeden projekt, nie? A nawet na krócej niż jeden projekt. Nie myślą tak perspektywicznie jak my, a ja chcę zbudować zajebistą chatę, która już będzie sobie trwała długo i przez długie lata nie będę musiał tutaj nic robić. Tak wygląda khmerskie BHP. Także my się w ogóle za bardzo od siebie nie różnimy w podejściu do BHP. Ja też jak byłem w Polsce, to BHP miałem takim poziomie na słowo honoru, bo mi się nigdy nie chciało. A w Kambodży nikt nawet na to nie zwraca uwagi, oni też tak pracują. No. A pokaż różnicę może pomiędzy lewą stroną, prawą, bo jest ogromna. No i na to już można kłaść dachówki. I to jest adekwatna jakość. Chłopaki moczą ziemię na dole, bo chyba będą powoli robili posadzkę, więc mi się rusztowanie zapadło, żeby było wesoło. Nastała przerwa obiadowa. No i stwierdziliśmy, że tą robotę muszą skończyć Khmerzy, bo ona jest zbyt niebezpieczna. Tylko że oni powiedzieli, że oni to zrobią za $150 o poranku. Chociaż de facto powinni to zrobić za fryty, no bo po prostu spieprzyli profile i tyle. Teraz mamy pomalowane pół dachu górnego. Ja im zasugerowałem stówkę. Czekamy na odpowiedź. Problem polega na tym, że w tej cywilizacji masa ludzi nie ma pojęcia o czymś takim jak marnowanie czasu, jak marnowanie swojego potencjału. Tak na przykład ja mówię, dobra, nie będę robił teraz, nie będę malował i tym podobne rzeczy, bo jest raz dość niebezpieczne, a dwa, ja mam inne umiejętności, które w tym czasie pozwalają mi zyskać dużo większe pieniądze. Hej. No, tylko teraz jest kwestia kwadratury koła, czyli oni się muszą zgodzić. Gdzie taka stawka budowlańca miesięczna to jest około 250 dolarów za ciężką pracę.
Ja im zaproponowałem robotę za 100, czyli zarobią naprawdę sporo, jak na warunki kambodżańskie. I będą to robili prawdopodobnie dzisiaj całe popołudnie i jutro cały dzień. I finish. No. A czas płynie. Kupiłem nowy kask, gdzieś mi chłopaki zawinęli, pewnie jakiś wyjazd na farmę. No ja chcę mieć swój kask, a nie tam jakiś khmerski pot. Zresztą tam był już stary, taki rozwalający się. Kosztował $5, szybko już dawno odpadła, czyli wczoraj, po kilku godzinach. Ale patrzę, bo sobie poprawiam gumkę. Normalnie markowy, Puma. A Puma po khmersku to jest tak jakby taki bardzo bliski przyjaciel, taki bliski, bliski. Także bliżej jest już tylko brat. Puma. No i mamy obiad. Chłopaki mi napisali, że pracownicy ci generalnie tak trochę mnie lubią, trochę mnie nie lubią. Lubią mnie jak jest wieczór, jak ktoś tam postawi i tak dalej, ale w pracy mnie nie lubią, bo mówią, że Polacy są zbyt mądrzy, zbyt sprytni. Ja mówię, słuchajcie, chłopaki, logika formalna pochodzi z matematyki. Tutaj jest problem z pisaniem i z czytaniem. Matematyka to jest wyższa szkoła jazdy w porównaniu z pisaniem i czytaniem. I na przykład Khmerzy noszą maski, bo się boją wirusa, ale ci sami Khmerzy jeżdżą bez kasków, chociaż szansa na zabicie się w tym kraju na motorku jest dużo, dużo większa. No, to jest właśnie logika formalna, której tak bardzo tu brakuje. Ojej, no nic. Fajnie się to będzie montowało. I już mogę sobie pogratulować, Misza, jak to będziesz montował. Będziesz się śmiał z tego wszystkiego w swojej pięknej chacie na skraju dżungli. Ale teraz to jest przeprawa. I tak powoli dobiega końca dzień. Chłopaki wszystko zdjęli z dachu, jak widać. Czyli czas zawijać się do resortu, bo chłopaki wiedzą, jaka jest robota. Skończą jutro malowanie pewnie wszystkiego. Natomiast robią sobie takie zdjęcia. Takie, rozumiecie, typowo folderowe zdjęcia. Ja im się kurwa nie dziwię, że sobie takie fotki robią, no bo ja chcę mieć standard adekwatny do strony świata, z której pochodzę, więc jak zrobią zajebiście u mnie, to potem będą się mogli chwalić innym, jak potrafią zajebiście robić. <laughs> Na tym polega cała beka, nie?